Bo tu mega shota oglądam, to pewnie też oglądałeś, bo to pewnie odpalam do 12 godziny.
Rozumiem, rozumiem. Daj streama, coś. Zaraz zobaczę, ja tylko napiszę do tego.
Jest, jest.
Nie mogę, nie mogę.
Ale cho... No jakbyś się nie puściła, to byś weszła. Żegnaj, Julka.
Podoba ci się nieuczesana? Co to za pytanie, jak ten Włodar? Trzymaj VIPa, kurwa, mój kolego drogi. Co za pytanie, człowieku? Ja mam narzeczoną, kurwa. Ty też byś się mógł ogarnąć, człowieku, bo ty też masz kobietę. A tylko ciągle gadasz, kurwa, nie będę mówił tutaj na
Nie wiem, z nim to różnie jest. On raz ma, raz nie ma, stary.
Raz nie ma, no.
Dziwnie.
Po tym grillu mówił, że nie ma. Co wtedy siedzieliśmy, nie wiem, kurwa.
No.
Ogar?
No jakbyś się nie puściła, to byś weszła.
Stary, cofnij se woda lepiej, bo... I zobacz, co było na loading screena, co leciało. Poczekaj, gdzie to było? Można tak cofnąć? A nie da się.
Pokaż.
Kurwa, no leciał GSP Freestyle.
No pokaż, nie, pokaż.
I się wjeżdża.
Żegnaj, Julka.
O proszę.
Było się nie puszczać.
Czemu Sterdziarz dostał VIPa za zasługi, kurwa?
Czy mogę
Zgadałem ze starszyzną i kazali przyznać. Mówię, kurwa, ten młody chłopak, kurwa, naprawdę sobie zasłużył, kurwa. Fajny, elegancki. Tyle zrobił dobrego tu dla miasta, że proszę bardzo.
wsadzić chomikowi?
Co to za chomik? To Random Bruce'a?
No.
Chodź, nie, dobra.
I się huśtał.
Żartów? Dobra.
Ale ziomek w lewym górnym rogu siedzi.
Przychodzi baba do Nie, jak to było?
Czekajcie, bo King Kong daje żart.
Przychodzi baba do Nie, jak to było? Przychodzi baba do lekarza? Nie. Przychodzi chłop do lekarza. Czekaj, jak to było? Przychodzi... Ba...
Zabawny żart, rozbawił mnie.
No to taki trochę jak ten z Pumą od Jaspera.
Tak. Ty!
A możecie Pumę od Jaspera wysłać?
Maciej Włodar. Jak chcesz na dzisiaj na Discord, to zapraszam, fajny program, takie kurwa gry małżeńskie. To by się spodoba to, bo ty lubisz też takie coś, kurwa.
Ej!
Ja już pisałem, jak pisałeś w ogóle. A, no tak, Mirim, pisałem, ale ten kurwa przedostatni twój call to chujowy, chujowy. Lepiej se zobacz, chłopek, to jest top 2 na Big Bass Bonanza 1000, kurwa, to jest call.
Ej, jak to szło? Czekaj, przychodzi baba do lekarza, a tam baba? Nie.
Poka to, już sprawdzam. Need for Speed, a to jest gierka przeglądarkowa, to nie jestem pewien, czy chcę. Project Nip, odpalam na 5, chociaż nawet nie wiem, co to jest. Need for Speed, Searching for Pussy, o
Need for Speed?
<laughs>
skurwinsyn.
Wykupili nam lot do Rzymu.
No właśnie, to NIP mnie zastanawiało.
Ej, dobra, ja idę sprawdzić tą grę, co tam jest.
Ja to odpalam teraz, czekaj.
Zobacz, co tam jest.
Need for Speed.
Ej, tam mogłoby dojść do AR, kurwa. Wiesz o tym.
No. Searching for Pussy, Run Experience, odpaliłem.
No. Czekaj.
Ej, to jest jakiś wirus, kurwa.
No.
Nie mogę myszką ruszyć. Ej! Co to się dzieje?
Nie, weź na Stary, teraz.
Słyszeliście to?
No. This game was so strange?
Ej. Nie mogę ruszyć, kurwa, tym.
O, jedziesz, jedziesz! I co, cipkę trzeba znaleźć?
Miau, miau, Miau.
Garfield kieruje. I co to Garfield kieruje? LMB to skip jest.
Miau, miau, miau.
No. No skipnij, skipnij.
Ty, pistolet mam, kurwa, wyjebę mu kulę. Sobie mogę tylko wyjebać. To nie chcę. No ale chuj tu chodzi.
No ale co to trzeba? No nie wiem, Co tu...
Kod jakiś.
Cipkę trzeba znaleźć? Searching for pussy, no to co?
Ja wam to pokazuję, wyjebane mam, najwyżej wodą.
Ale mnie <laughs> nie pokazuj, debilu, bo tu jak jest taki tytuł, to może coś wyskoczyć, kurwa.
Spierdalam z tej gry, wirusem mnie zainstalowaliście.
Szkoda.
Tak. Potem, proszę Państwa, znaleźliśmy lot na Maltę za 350 zł jutro rano.
Aha.
Ale
Czy w ostatnim czasie wstydziłeś się swojej wagi?
Witam charakternych wszystkich.
Nie.
Halo?
Hejka.
No, witam serdecznie charakternego gościa tutaj, kurwa.
Witam, witam.
Ty, człowieku, szykuj już kamerkę, bo dzisiaj jest dobry gry małżeńskiej. Podgłośnij ten mikrofon, człowieku.
Kurwa.
Prawda.
No odpierdalałeś z mikrofonem.
To akurat mega fajne podejście, uważam.
A widziałeś gry małżeńskie ze mną? Jak ktoś zrobił?
Widziałem na TikToku.
Na chuja coś pali.
Seba na pewno miał sporo dziewczyn przed tobą.
TikToku
Wiele przeszedł z kobietami.
O kurwa.
Czyli byłeś w toksycznych związkach?
Dajcie spokój. Aniu się w dupę jebane się znalazły, kurwa mać.
Teraz Seba przeżywa przemianę. Dostał od losu kolejną szansę. Tym razem to Seba spróbuje namieszać w głowie
Jeszcze to, o!
O kurwa.
Idzie. <laughs> Jezus, chodzi wsteczką. Dobre, dobre, dobre.
Kurwa, ty byś mógł do gier małżeńskich.
Mieć tutaj zarzut, to żeby pamiętał o tym, żeby być zdrowym, nie?
Idzie.
Że możesz być większy, mniejszy, szerszy, wysoki, niski, to nie ma znaczenia, ważne, żeby być zdrowym, dbać o swoją dietę, <laughs> dbać o swoją dietę i badać się regularnie, nie?
Ty zrobił.
Wezmę cię,
Ej, no weź, uważaj!
Oj, nie wierzę.
On to zawsze ludziom nogę, kłodę pod nogi kładzie.
Zabiłeś
Poważnie? Nie no kurwa. Remek! Remek! Chodź tu.
Kto to był, debile?
Chodź zobacz. No chodź.
Kto to był?
Co?
No zobacz.
O kurwa, no i co? Że tak dziewczynie życie zjebał. Ja pier...
To jest dobre akurat.
Potworny człowiek.
Ja pierdolę.
Tragedia.
Mamy trochę inne odczucie do tej sytuacji.
W pewne miejsce dogadać pewne rzeczy trzeba pójść.
Jest podejście poda tutaj, ale Moonwalk gotowy w łączniku razem z
Co?
I w pewne miejsce dogadać różne rzeczy trzeba pójść się przejść tylko. Nie, <laughs> co ty gadasz w ogóle?
Co?
Jakieś źródełko, co to jest?
A co ty mówisz? Ja tego nie powiedziałem. O czym ty mówisz teraz?
Ale co?
Co ty gadasz?
Co, przecież to ty powiedziałeś, kurwa.
Co powiedziałem? Ja nic nie gadałem. Ja się zapytałem, gdzie to ty teraz wyjechałeś.
Nie wiem, dziwnie jak się zachowujesz.
Masz jakąś paranoję?
Ty, sierściuch, co ty, kurwa?
Ty, weź tu kurwa krzywych nie wykręcaj, kurwa wiesz co.
Jest ustawka. Patrz jaka radość z Ralenem, patrz też na Ralena.
Muta złapał, rozumiesz?
Dwa piękne heady, ale Chuck Norris odpowiada.
2-1.
Zobacz, Karol.
Nie biorę ludzie sterydów, kurwa!
Zobaczmy akcję na bananie. Szeli! Szeli!
Szeli jest pierwszym wrogiem na oficjalu!
Ale widziałem, że Szeliga mówił na TikToku potem, że ten, że przyjaciel prawdziwy jesteś.
Podejście. No przyjaciel to raczej za duże słowo.
Że Trela, no tak.
Szeli z fragiem!
Zobaczmy, kurwa.
A że kibicujesz po prostu, się cieszę bardzo.
Tylko pierdolnie.
Patrz, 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 patrz.
Ej, ale rozumiesz, że on nie misował w tym meczu?
Chłopie, bo to official.
Ale czekaj, ale co, on był miał swoją drużynę tam?
Wiesz, że on, ja nie wiem, czy on zmisował
No, jakby jest drużyna i potrzebowali stand-ina chyba, tak?
No, on zagrał po prostu stary na oficjalny mecz w CS-a na europejską drużynę i pojawił się na na stronie takiej, profil mu nawet zrobili, co grają.
Ale to nie była jego drużyna, tylko on do jakiejś drużyny wszedł na mecz, czy co?
Tak.
No tak.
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 Ja serio byłem jakimś MVP? Ale Imgur to nie jest HLTV.
<laughs> To jest mocne, patrz, to jest chuj dobre.
Wy jesteście widzowie? Powiedzcie mi. Czy wy
Ale on tak widać, że szczęśliwy jest, słodziak.
Patrz, jakie tutaj ząbki są ładne.
Co zrobisz, jak Malwinka odpadnie? Rzucę się na ziemię i popłaczę. Idę na łóżko Nali i będę płakać. Mam kropelkę! To jest kropelka moich łez. Malwina!
Rafał, co ty kurwa odpierdalasz, debilu? Przecież to jest free win.
Oj, za Orzabal?
Rodri?
No i chuj. Ty byś wiedział, Kuba.
No, po chuju.
Boję się, że... Ej dobra, szybkie pytanie, czy od siedzenia na dupie może mi szef pęknąć? No bo tak trochę się... W sensie, Czy szwy mogą mi pęknąć od siedzenia na dupie?
Co to jest kurwa szef?
No trochę się cykam, ty. Może powinienem postać trochę.
Ja szefa nie mam, ty.
Bo ja dzisiaj... Bo mi dzisiaj wycinali.
Szefie
Czekaj,
a ostatnio jak graliśmy w rematcha, to trafiliśmy na niego przez przypadek.
Tak?
I zajebaliśmy dwie bramy i Quita zajebał.
<laughs> No to w takim miejscu, że spodnie muszę ściągnąć, no.
Szef na jajach tak zwany, tak?
Co mam zrobić? Dobra, nie krwawię, jest okej. Nie odcięli mi chuja. Zmianę skórną mi odcięli. Na wewnętrznej stronie uda.
No, zrobię to, pa. Tam.
Ktoś oprócz mnie ma streama?
Nie.
Ty Włodar nie masz?
Nie.
Dziękuję. Dość, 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 dość.
Czemu słabo?
Remek! Remek obleje się, będzie się kleić, no nie!
Chujowo, że Się już wyjebałeś.
No i się wylało. No i się oblałam.
Ty jesteś kurwa normalny jakiś?
Oblałam się na spodnie.
I popatrz, ja nie rozumiem, czemu ona nie zbliżyła głowy i nie zaczęła siorbać, tylko próbowała zbliżyć szklankę.
Szklankę.
Kurwa, jak mnie to wkurwiło!
Nie mogę się ruszyć.
No jakbyś się nie śmiała, to byś się mogła napić. Co ty robisz? Nie śmiej ty, no co ty robisz, ty? No ej, no co ty robisz?
Jezu.
Ludzie złoci.
Będzie ci się kleić fotel.
No mówisz mi, kurwa, nie śmiej się.
<laughs> Ale miała głos.
Ja pierdolę, ja bym chciał ciebie zobaczyć, jakbyś tak siedział na takiej przyczółce i by ci wyjebało takie coś na przesterach.
Kto to kurwa dodał? Jaki debil je...
O jebo cię chuju, kurwa. O cię chuju.
To są najlepsze jest kamerka, tu jest kamerka najlepsza.
Wiem, widziałem aferę.
Życie męczennika, takie wybrałem, takie wybrałem. Mógłbym być fitness modelem, latać do Dubaju, ale ja wybrałem siedzenie w piwnicy i granie w gry. Bo na tym polega konsekwencja. Na tym polega bycie facetem, mężczyzną.
zmniejszone, żeby snajpą nie można było skutecznie.
By chwycić zardzewiały miecz i walczyć z potworami.
Tak.
Czy on nie gra solo, kurwa?
A niech tchórze leżą nad basenem. Niech ruchają dziwki, niech piją drinki. My posmakujemy krwi. My posmakujemy gorzkiej prawdy życia. Bólu, cierpienia i samotnej masturbacji pod drzewem. Bo nikt nas nie chce. Tak wybrałem ja. No nie wiem, czy to nie jest taki malutki, mokry sen każdego 30-latka.
Jakie dali profilowe na HLTV Szeliemu?
Wtorek, godzina 11, Wiedźmin, wolna chata, stara z psem nie pierdoli za uszami.
Bawi cię to?
To co Paris mówi, zawsze mnie bawi.
Kawa zaraz wjeżdża, no
Ty jesteś bystry, ty mógłbyś do twoje 5 minut pójść, kurwa.
To się dzieje, dobra, ja żyję, naprawdę, jest wtorek, godzina 11, ja sobie gram w grę,
Fajnie to powiedziałeś.
O, Seba dał kamerkę, kurwa, W. Sierciuk dalej bez. Zawodzi dzisiaj, widzowie.
Grzecznie, kurwa, grzecznie, bo fajnie się zaczęło, normalne humory, bez żadnego tego już pajacujesz, kurwa.
Trzymaj ten telefon, trzymaj, Robisz ten obiad?
Sorry, sorry.
Kamerkę,
Co?
Co?
Robię z ryżem.
No, no. Ryż, sos, super.
Ty jesteś
Jaki otumiony, wszystko w porządku.
Ej, nie strzyjcie na Włodara, kurwa mać!
Niech sikają, ja lubię ciepły mocz.
Nie. A co ty robisz?
Serio.
Patrzyłem.
Ja długo już tu jestem i mnie to denerwuje już.
Ale przestańcie szczać na Włodara, kurwa. Nie szczyjcie na Włodara.
Szczają.
Byłam tam raz, ale zjechaliśmy.
Dobra, zero w ogóle uszanowania zaproszenia na wydarzenie, nie? Pójść zamiast nagrywać content, to siadły i jedzą ciastko. No bez przesady, no bez przesady. Po to jest wyścig, że trzeba się ścigać.
Wszystko co się da, bo to takie małe, nie?
Mamy po piwku.
Historia, zapytaj się, jakiej odżywki używa do włosów. Kamil.
Ej, a tak po zboczeniu zawodowym, nie? Tak zapytam, Kamil, jakie używasz odżywki do włosów?
Ej, dobra, ona jest podkręca.
Akurat nie używam, bo prawie nie mam włosów.
A okej.
Wyłysiałem.
Co robisz?
Siedzę nad zatoką na Krecie.
Co?
No jak to? No co? No na wakacjach jestem.
No jakich ty jesteś wakacjach? Beze mnie? To jakie to są wakacje beze mnie?
Kurwa.
No, trzeba było Julię zabrać, bo zazdrosna była o ciebie.
To suchar? No, czyli suchar jak bandura.
No to dobrze, to teraz
Co chwilę na
Słyszałem ci ryjek już.
przez 3 miesiące będziemy mogli być razem.
O, dziękuję.
Bandura jest na wakacjach teraz?
No, jest na wakacjach znowu, człowieku.
No tak. Wszyscy biorą z ciebie przykład, Maciek.
Śmieci jebany.
Na wakacje jeżdżą.
Ale już nie latam tak.
A kiedy będziesz leciał znowu?
A ja to nie, po wakacjach dopiero jak ciężka praca teraz mnie czeka.
Czyli teraz fokus na pracę, grind tak zwany.
Mhm, totalny.
Ciężka praca to chyba się szykuje jakiś tyś blok z auta i z hotelu.
Totalny grind. Kiedy właśnie tyś blok?
Geja się obejrzy, jakieś kurwa się żyje, no kurwa. Dlaczego nie no?
Kocham cię.
Ty jesteś pojebany!
<laughs> Ej, czekaj, bo jest dziwne spojrzenie z drugiej strony stołu. Złączamy się. Pa.
A co ja oglądam, kurwa?
Co to kurwa?
No to zajebiste akurat, widziałem to. To jest taki stary, stary filmik jakiś, jak się małolaty takie.
Tak, ja widziałem.
Fame MMA robią.
To ładnie.
Ej, kurwa, nie mogę się przyzwyczaić do mamona bez brody.
A bez kitu brodę zgolił, ty.
No.
Na dupy pewnie.
A żółwie dają jedzenie, czy nie?
Przez siebie zaraz rana wpierdolę. Bo się
Ale z brodą lepiej.
O nie, z brodą zajebiście.
Bardziej giga chat taki bardziej.
No. I co on robi, kurwa? Pinty go strzeli zara.
Zamknij chociaż pizdę, jak gram, dobra?
No dobra, no to ja poradzę miłosny, no kurwa, ty się znasz na tym.
Ale kurwa kot.
Ale dzisiejszą aferę jeszcze musisz.
Ja widziałem to w CS-ie.
Ale jaką aferę?
Tak, ja puszczę cię jeszcze raz, zaraz, ale dobra jest, dobra jest.
Żeby się przewrócił.
No on ci po prostu pod nogi zadawał,
Z tobą się kłócił czy z kim?
No widzisz?
Z Overpołem.
Ze mną.
A.
Robimy zupę grzybową, ja Poli obgryzę paznokcie, to może będzie Obgryzaj, dawaj!
No ta Kaśka, ja pierdolę.
Dawaj!
Nie da się tego oglądać, kurwa.
<laughs> Nie wiedziałem do tej emotki, że 9-7.
A ty ten. Kurwa, coś się masz
za.
Ja ty myślisz, że co, że ja pierwszy raz otwieram szampana? Co ty z chuja spadłeś, kolego?
No i tu wiedziałem od razu, że rozjebie tego szampana, to było bardziej niż pewne.
Cycuszki nawet specjalnie chyba.
Po jakim przebiegu definiuje się kurwy?
Maciej.
Słuchaj, jest takie, jest takie przysłowie.
No co?
Skąd tych cycuszka, człowieku,
Klucz, który otwiera wszystkie drzwi, to dobry klucz.
no mam, ale co, Cycki nie istnieją, kurwa?
ale drzwi, które idzie otworzyć każdym kluczem, to bardzo
Tak.
Tylko ty jesteś, kurwa, pod butem jakim ty jesteś, człowieku, ty się uwolnij, kurwa.
chujowe drzwi.
Masz maturę?
Łeb, kurwa.
Masz maturę?
Ja nigdy nie widziałam dziwki, a tamta jedna, ona była taka, słuchaj, ona była taka, nie, one nie były ładne, były właśnie takie rozklapciochy na drodze stały i słuchaj, i ta jedna dziwka była taka większa, ona była taka gruba i miała takie wielkie cyce i stała z fajką i ona tak stała, nie, tak. O Jezu, słucham, dziękuję, dobrze, ale...
O. Masz ten śmiech, kurwa, jakby się odpalał, kurwa, rower jakiś elektryczny.
Zrobię dzieckiem się zajmuję.
Jak ja to zobaczyłem, ja nie widziałem dawno nic lepszego niż to.
Ale zryto, no.
A cieszy się, śmieje się. <laughs> Ale was.
Co to kurwa za giera?
Nie wiem.
To pograłbyś na streamku taką?
Do mnie jajko, ziemniak, Dracula, to będę wyciszał. Do widzenia, mój wampirek.
Co?
Nie no, ale że Kasix się śmieje z takich rzeczy, masakra.
Właśnie, bez co dziwne jakieś.
Masakra.
Ej, a widziałeś tego klipa, że Messiego udaje?
Nie.
Kurwa, to jest rozpierdol, widzowie, daj ktoś tego klipa, że Messiego udaje i tak na kurwia klawiszami.
Na pierdzenie bierze.
O kurwa.
Okno.
Na wykroku go złapałem.
Karol to się tylko cieszy, że ci ludzie w Wieliczce nie wiedzieli, że to on przyprowadził tych ludzi.
Tak, jutro będą TikToki.
To jest Prime'u ten,
Bo miał, kurwa, wyjazdówkę.
O, no to nie, to kurwa.
Na zawsze.
Mega dymy,
Nie ma co marnować TikToków, to na inną okazję.
Nie ma co marnować TikToków.
Co ty, kurwa.
Byli ubrani w co innego, że nikt nie pomyślał, że mieliśmy cokolwiek z tym wspólnego.
To przewidziała.
Czekaj. Takie. Nie ma pakieta na streamie.
O, żeby nie w zombiego tylko.
Cool. A co Mamon robi? Speedrunuje Minecrafta, czy o co chodzi?
No chyba ja.
Co? A co innego?
O, weź zobacz tego klipa od Davisa. I weź włącz full volume, jak napierdala klawiszami.
<laughs> Ale jest szczuta w chuj.
Dobrą ma wczutkę, no. I potem tak, aj, nie udało się.
Jaj, jaj.
Aj, aj, aj.
To dajcie od razu klip o Overpoła i Mamona szybko odpalimy.
O.